Dzień dobry, witam serdecznie. Andrzej Świdwin. Dzisiaj mam okienko pogodowe, szybka prezentacja SXT. 17 rocznik, 150 tysięcy przelotu, AWD napęd, kolor bardzo fajny, Blu By You. Pokażę auto dookoła. SXT to felga 18. Tutaj mamy nowe opony AT FALKEN, czyli na drogę utwardzoną i nieutwardzoną, piecowo malowaną felgę, czarne dekory, tak żeby wyglądał terenowo, turystycznie, żeby można było nim zjechać, dojechać w każde miejsce. Końcóweczka wydechu wyciągnięta na czarno. Bardzo fajny kolor w połączeniu z czarną oponą, z czarnymi dekorami. Tutaj też grill jest zmodyfikowany. Nie ma klasycznej chromowanej ramki. Zostawiliśmy tylko dolne dekory w chromie i reling. Tapicerka welurowa, pełna elektryka fotela kierowcy, 8,4 cala, wyświetlacz do nawigacji interfejsu, drugi rząd, dywaniki, rąby, Ewa, 7 miejsc, więc bardziej rodzinnie. Zdalny start dorobiony, więc możemy odpalać samochód z kluczyka, lewarek, klucz, winda na dole do pełnowymiarowego koła.
Jeszcze opony tu pokażę w słońcu. Bardzo fajnie wygląda, naprawdę mi się podoba. 72 dB głośność podana przez producenta. Słychać ją delikatnie bardziej niż klasyczną oponę szosową, wielosezonową, ale to jest różnica taka, bym powiedział, kosmetyczna. Dywaniki dołożone na dwa rzędy. Kilka drobnych zmian i auto prezentuje się bardzo ładnie. Największą robotę tutaj robi felga i opona. Mam nadzieję, że się podoba. Pozdrawiam wszystkich serdecznie. Cześć.